Centrum Kultury i Rekreacji. Wiadomości. Już po raz siódmy obchodziliśmy Dni Jeziora Lgińskiego. Tegoroczne świętowanie trwało 3 dni, od piątku 12 lipca do niedzieli 14 lipca. Dni Jeziora rozpoczęliśmy seansem filmu Na piachu. Tym razem była to komedia Jeden tydzień bez smyczy. Kino na piachu jak zawsze zgromadziło na plaży wielu widzów. Niewątpliwie wpływ na zainteresowanie takimi letnimi seansami ma specyfika pleneru i plaży. Drugi dzień świętowania rozpoczęli wędkarze, którzy rywalizowali w zawodach wędkarskich o Puchar Sołtysa Lginia. Te towarzyskie zmagania wygrał Marian Skład, który wyprzedził Radosława Fligiera i Tomasza Mateuszka. Dalsze miejsca zajęli Karol Półchłopak, Stanisław Jackowski i Szymon Dębiński. Wymieniona szóstka otrzymała pamiątkowe statuetki i upominki. Od godziny 9 rywalizowali pływacy. W maratonie pływackim na dystansie 1,5 km wystartowało 12 osób, w tym 3 kobiety. A oto wyniki. Sowiński Filip, na miejscu drugim Kruk Tomasz, na miejscu trzecim Kruk Michał, na miejscu czwartym najlepsza kobieta Wałecka Magdalena. Kolejne miejsca: Dawid Gąsiorek, Jerzy Wirski, Krzysztof Ryniec, Wojciech Gliński, Marian Nowak, Barbara Powęska, Ewa Radziejowska i Patryk Ryniec. Wszyscy uczestnicy maratonu pływackiego otrzymali nagrody rzeczowe, a pierwsza trójka pamiątkowe statuetki. Statuetkami nagrodzeni zostali również najlepsza kobieta Wałecka Magdalena, najstarszy uczestnik maratonu Jerzy Wirski 71 lat oraz najmłodszy uczestnik Patryk Ryniec lat 12. W ramach siódmych Dni Jeziora Lgińskiego rozegrano również turniej o Puchar Lginia w kategorii dwójki Open. Po sześciogodzinnych zmaganiach w meczu finałowym Andres Team pokonał drużynę leszczyńskiego Astromalu. Trzecie miejsce przypadło drużynie z Głogowa, która występowała pod nazwą Szpagaty. Wyniki końcowe. Miejsce pierwsze Andres Team, na miejscu drugim Astromal, na miejscu trzecim Szpagaty, a miejsce czwarte No Name. W godzinach popołudniowych działo się już tylko muzycznie. Na scenie znajdującej się na lgińskiej plaży wystąpili wokaliści ze sekcji wokalnej działającej przy Centrum Kultury i Rekreacji we Wschowie, a potem wokalistki z klubu piosenki solo. Bardzo dobrze zaprezentowali się kolejni wykonawcy, a był to kabaret Dno z Dąbrowy Górniczej. Wykonawcy ci rozbawili lgińską publiczność, za co otrzymali gromkie brawa w podziękowaniu za udany występ.
Kolejnym punktem programu był koncert czeskiej grupy Fireballs. To spadkobiercy i naśladowcy dawnej już nieistniejącej grupy o tej samej nazwie, grającej żywiołowego rock'n'rolla. To był rock'n'roll w najlepszym wykonaniu, dynamiczne show, które porwało publiczność do spontanicznego tańca i szalonej zabawy. Muzycy w stylizowanych strojach zapewnili świetną zabawę, nie tylko dzięki muzyce, ale też wielu cyrkowym wręcz niespodziankom. Na zakończenie sobotniego wieczoru usłyszeliśmy stare przeboje angielskiej grupy Smokie w wykonaniu czeskich muzyków, przy których lgińska publiczność bawiła się doskonale do późnych godzin nocnych. W trakcie sobotniego koncertu nagrodzone zostały upominkami osoby, które znają doskonale historię Dni Jeziora Lgińskiego i udzieliły prawidłowych odpowiedzi. Nagrody upominki centrum otrzymali pani Joanna Kowal i pan Patryk Biskup. Gratulujemy. W trzecim dniu po raz kolejny rywalizowali siatkarze plażowi, którzy rozegrali drugi turniej trójek. A oto wyniki. Na miejscu pierwszym Andrys Team, na miejscu drugim Astromal, na miejscu trzecim Bolek i Lolek, a na miejscu czwartym ABC. Po dwóch turniejach prowadzi ekipa Astromalu z 47 punktami, przed Bolkiem i Lolkiem 40 punktów, No Name 38 i Golden Lodge 33 punkty. Wydarzeniem ostatniego dnia siódmych Dni Jeziora Lgińskiego był niewątpliwie przyjazd taboru cygańskiego. Cyganie zaprezentowali licznie zgromadzonej publiczności swoją kulturę i zwyczaje. Były wróżby, a chętnych, zwłaszcza pań, które chciały poznać swoją przyszłość, nie brakowało. Oprócz strawy duchowej była również coś dla ciała, czyli potrawy kuchni cygańskiej. Prowadzone były również warsztaty tańca. Pobyt Teatru Muzycznego Terno z Gorzowa Wielkopolskiego, obchodzącego w tym roku 47 lat istnienia, zakończył wspaniały koncert. Mimo przenikliwego chłodu plaża zapełniła się bardzo liczną widownią, która przyjęła tańczących i śpiewających wykonawców brawami i owacjami.
Nie ma mnie, gdy nie ma ognia. Gdy jesteś z wiatru, jestem z dymu, a nie ma mnie, gdy nie ma ognia.
Idź, idź w swoją stronę idź.
Kolejne już dni Jeziora Lgińskiego przeszły do historii i w tym miejscu należy podziękować wszystkim, którzy przyczynili się do ich organizacji lub wsparli je finansowo. A był to Bank Spółdzielczy we Wschowie oraz Urząd Miasta i Gminy. Słowa podziękowań należy skierować również do pana Tadeusza Andrysa, firma Taden oraz Tadeusza Jańczaka ze Spółdzielni Produkcyjnej w Lginiu za pomoc przy utrzymaniu lgińskiej plaży. Dziękujemy również firmie Wiolex, Zbigniewowi Zielińskiemu, Romanowi Wydubie firma Vega oraz Zakładowi Usług Elektrycznych Rafała Juskowiaka. I zapraszamy za rok na kolejne, ósme już dni naszego jeziora. Do zobaczenia.